Dźwięki bloop. W latach dziewięćdziesiątych hydrofony National Oceanic and Atmospheric Administration N O A wykryły niezwykle głośny i niskoczęstotliwościowy dźwięk podwodny w Pacyfiku, zwany bloop. Źródło tego dźwięku nie zostało wyjaśnione, chociaż spekulowano, że może pochodzić od bardzo dużych zwierząt morskich. Zagadka Mary Celeste. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku znaleziono opuszczony statek Mary Celeste, dryfujący na Atlantyku. Nie znaleziono żadnego śladu załogi ani pasażerów, a wszystkie ich rzeczy pozostały na pokładzie, co do dziś pozostaje zagadką. Tożsamość D B Coopera. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku mężczyzna znany jako D B Cooper porwał samolot, zażądał okupu, a następnie wyskoczył ze spadochronem i zniknął. Pomimo wieloletnich poszukiwań jego tożsamość i los pozostają nieznane. Gigantyczne kamienie w Racetrack Playa w Dolinie Śmierci w Kalifornii znajdują się duże kamienie, które wydają się przemieszczać same, pozostawiając długie ślady na płaskim dnie suchej jeziornej kotliny. Mechanizm, który powoduje ich ruch, przez długi czas był nieznany. Dźwięki Taos Hum, niskoczęstotliwościowy dźwięk słyszany przez mieszkańców i odwiedzających Taos w Nowym Meksyku, który nigdy nie został zidentyfikowany ani wyjaśniony. Fenomen świateł w Marfa, niezidentyfikowane światła pojawiające się w okolicy Marfa w Teksasie, widziane przez wielu, ale nigdy naukowo wyjaśnione. Poltergeist w Enfield, seria zdarzeń paranormalnych, które miały miejsce w domu rodzinnym w Enfield, Anglia, w latach siedemdziesiątych, nigdy nie została w pełni wyjaśniona. Zagadka Beaumont Children. Trójka dzieci Beaumont zniknęła z plaży w Australii w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku i nigdy nie została odnaleziona, a ich los pozostaje nieznany. Zagadka Shugborough Inscription. Niezrozumiała inskrypcja wyryta na pomniku Shepherds w Anglii, która do dziś budzi zainteresowanie kryptologów i historyków. Przekaz Arecibo. Przekaz radiowy wysłany w przestrzeń kosmiczną w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku z Portoryko, mający na celu skontaktowanie się z potencjalnymi cywilizacjami pozaziemskimi. Nie doczekał się odpowiedzi ani wyjaśnienia, czy kiedykolwiek został odebrany przez obcą cywilizację.